Witam Państwa w kolejnej 11. chwili Bibliofila. Dziś uśmiech do Natalii, naszej pani reżyser, dlatego że książka jest jakby dla niej specjalnie. Pruszyński i spółka, Olga Rudnicka, Natalii 5. Aż 5 Natalii, proszę Państwa, tak naprawdę. Recenzenci przepowiadają, że jest to kryminał, który śmiało może konkurować z męskimi przedstawicielami gatunku. I wygląda na to, że tak jest. Nietypowa historia, 5 spadkobierczyń i oczywiście jak to kobiety, to jest te 5 Natalii, potrafią skomplikować sprawę do granic możliwości. Samobójstwo, zamknięty od środka pokój, przedziwne sploty okoliczności, wartka akcja, nie byle jaka autorka, wprawdzie bardzo młoda, rocznik 1988, ale piszą o niej, że zdecydowanie rozwinęła skrzydła. Ma wszelkie niezbędne przygotowanie do tej tematyki, czyta namiętnie kryminały, uprawia jiu-jitsu, tańczy, kocha jazdę konną. Zapewne jest co poczytać. Olga Rudnicka, Natalii 5. Przejdźmy troszeczkę do poważnych zagadnień. Zajmiemy się teraz historią. Nasza ulubiona Bellona i książka o sprawie, o której na pozór powiedziano już wszystko. Zagłada dynastii Romanowów. Śmierć cara Mikołaja II, jego całej rodziny, zbrodnia bolszewików dokonana w bestialski sposób, zatarte ślady, mit Anastazji, czyli jedynej ocalonej potomkini carskiej rodziny, tych Anastazji pojawiało się mnóstwo. No i co się okazuje? Nowe wątki w sprawie, książka z ubiegłego roku, już przetłumaczona na język polski. Badania DNA, zaskakujące wyniki. Czy Anglicy ewakuowali przez Murmańsk część Romanowów, czy we krwi którejkolwiek Anastazji faktycznie była krew potomkini carów. Fascynująco napisana książka, znakomita lektura. Znowu historia, troszkę inaczej. Tym razem Iskry i książka, która zrewolucjonizuje Państwa podejście do bardzo wielu kwestii. 10 najważniejszych, podobno najważniejszych wydarzeń z historii świata, od maratonu począwszy przez Stalingrad, tam Waterloo w międzyczasie. O co chodzi? Otóż Ludwik Stomma, znakomity polski antropolog, autor wielu znakomitych książek na temat historii, mitów i podobnych zagadnień, zastanawia się, czy te wydarzenia, aby na pewno były tak przełomowe, jak funkcjonują w naszej świadomości. Nie do końca. Okazuje się, że maraton wcale nie musiał zmienić świata antycznego, że bitwa pod Waterloo mogła być tylko propagandowym sukcesem Brytyjczyków. A Vercingetorix, słyszeli Państwo o takim zapewne wodzu Galów. Jego śmierć, przegrana bitwa wcale nie musiała skończyć marzeń Galów o wolności. Proszę Państwa, ta książka jest napisana w sposób porywający. Zapewniam Państwa, że takiego pióra, takiego pióra możemy pozazdrościć autorowi. Książka do nabycia w księgarni Matras. Ludwik Stomma, historie Przecenione iskry. Wielu z Państwa czeka na pewno na ten wspaniały akt, a dzisiaj nie byle jaka książka, ale o tym za chwilę. Książkę wylosowała pani Sonia Jarolim, jeśli dobrze czytam. Sonia Jarolim otrzyma książkę wydawnictwa Znak, Pisarz, który nienawidził kobiet. Opowiem o niej na końcu dzisiejszego programu. Niesamowita sprawa. Sonia Jarolim. Proszę Państwa, ja przepraszam, że dzisiaj tak w biegu wszystko, ale dosłownie prosto z podróży teatralnej. Ale jeśli podróż, to wybieramy się gdzie indziej. Po raz pierwszy w naszym programie wydawnictwo Noir sur Blanc, ale też z niezwykłą książką. Tytuł książki wiele mówi. Lecz zabije rzeka białego człowieka. Autorem jest francuski dziennikarz Patrick Besson. To jest człowiek, który Afrykę zna na wyrywki. Korespondent L'Humanité wysłany przez macierzystą redakcję do Konga. Miał okazję poznać problemy Afryki, żal Afryki w stosunku do białego człowieka. No, okazuje się, Europa, cywilizacja zachodnia ma wielki dług wobec tego kontynentu. Myślę, że ta książka zaskoczy Państwa w bardzo wielu aspektach. To, co się działo w Ruandzie, to, co się dzieje często w wielu innych krajach Afryki, zbrodnie, mordy nieustające, waśnie etniczne, to tak naprawdę jest pokłosie tego, co Europa zrobiła temu kontynentowi w XIX wieku i na początku XX. Polecam Państwu tę książkę, porywająca fabuła, porywająca tematyka. Skoro Francja, słyszeli Państwo zapewne o Colette i słyszeli Państwo, no nie mogli Państwo nie słyszeć o Klaudynie, bohaterce czterech jej powieści. Dziennik nastolatki, który wyszedł na początku XX wieku, no po prostu wstrząsnął opinią publiczną. Jak na tamte czasy sposób, w jaki Colette potraktowała kobiecość, rodzącą się kobiecość swojej bohaterki, jej fascynację flirtem, miłością, obserwacje z natury, obserwacje społeczne, fascynacje mężczyznami i kobietami. Wyobrażacie sobie Państwo na tamte czasy takie ujęcie tematyki. Dość powiedzieć, że już w pierwszym tomie czterotomowej serii Klaudyna w szkole. Pierwsza miłość Klaudyny to jest jej nauczycielka Aimée. I co ja Państwu będę więcej mówił. Natomiast to nie tylko skandal. Okazuje się, że Colette została na trwałe w klasyce powieści europejskiej. Jej proza jest naprawdę mistrzowską prozą. Sposób, w jaki traktuje bohaterkę, dotąd można uważać za sposób bardzo nowoczesny. Oczywiście seria z miotłą.